Ten film Cię znalazł, wiesz? <laughs> Ten film Cię znalazł, bo stoisz właśnie u progu największego przełomu w swoim życiu. To, co się teraz wydarzy, będzie czymś, co całkowicie i najprzyjemniej na świecie Cię zaskoczy. Teraz zrealizują się wszystkie Twoje marzenia, wszystkie Twoje pragnienia, zrealizuje się to, co już od dawna miało być w Twoim życiu. Ty dosłownie zescalisz się już niedługo z tą wersją siebie, którą od dawna chciałaś być. Dlaczego? Dlatego, że uzmysłowisz sobie, że wszystko to, co miało być już od dawna w Twoim życiu, a nie było, nie było tylko i wyłącznie z jednego powodu. Bo wszystko było od tego uzależnione. Bo wszystkie Twoje myśli na swój temat, całe Twoje poczucie własnej wartości, to, w jaki sposób postrzegasz życie, to, gdzie tak naprawdę manewrujesz w swoim życiu, było uzależnione od tego, czy to się wydarzy, czy nie. Wszystko w Twoim życiu było uzależnione od efektu i od wyniku i od rezultatu. I Ty właśnie po tym filmie przestaniesz to robić. Po tym filmie zrozumiesz, że dosyć już uzależniania swojej własnej wartości od tego, jaki Ty będziesz mieć wynik w życiu. Czas żyć w taki sposób, jakbyś Ty już to wszystko miała. Czas żyć w taki sposób, jakby to wszystko było już w Twoim życiu. Słuchajcie, dzisiaj przeczytałam tak przepiękny komentarz. I choć on był być może nie na moją korzyść, <laughs> ale mam to gdzieś, ale ten komentarz po prostu sprawił, że ja wreszcie zobaczyłam to wszystko z jeszcze głębszej perspektywy. A mianowicie w tym komentarzu chodziło o to, że udawanie jest bardzo trudne, bo ja wrzuciłam filmik na temat tego, że no jak to jest, że ty się modlisz do Boga, tak? A po tej modlitwie to się tak zachowujesz, jakby to się nie wydarzyło. No, czyli jakbyś kompletnie nie wierzyła w to, że ta modlitwa się zrealizuje. I ten komentarz był o tym, że bardzo trudne jest żyć w fałszywej tożsamości. Coś w tym stylu, że bardzo trudno jest po prostu oszukiwać samego siebie. I no właśnie, rozumiem, co autorka tego komentarza miała na myśli. Miała na myśli udawanie tego, że ci się coś udało. A tak naprawdę to teraz to, co ty udajesz, to udajesz, że ty nie masz jedności z Bogiem. To, w jaki sposób ty teraz udajesz, to kłamstwo, w którym żyjesz teraz, to jest to życie ze świadomością, że Boga nie ma w moim sercu, albo Boga nie ma w moim życiu, albo ja nie jestem jednością z Bogiem. To jest kłamstwo. To jest ta udawana tożsamość, rozumiesz? To jest ten ciężar, który ty nosisz przez całe swoje życie. To ciężko jest udawać kogoś, jest właśnie oparte o to, że ty udajesz kogoś, kim nie jesteś. A kogo udajesz? Istotę, która ma ogrom braków, ogrom problemów, istotę, która z niczym sobie nie poradzi, istotę, która jest krucha i w ogóle to do niczego się nie nadaje. Ty udajesz tą istotę. Ty tak naprawdę jesteś przepotężną istotą, <laughs> jesteś boską istotą. Jesus! <laughs> Ja wiem, że ty możesz mnie potraktować teraz jak wariata, mam to totalnie gdzieś. Dlaczego? Dlatego, że to, co teraz czuję, to jest ta radość wynikająca z tego, że ja wreszcie coraz mocniej, coraz bardziej sobie uświadamiam właśnie między innymi dzięki takim komentarzom, dzięki takim trudnym chwilom w moim życiu, które ostatnio miałam, naprawdę mega trudnym, że to nie my jesteśmy, że tak naprawdę to nie jest tak, że my jesteśmy ludźmi, którzy po śmierci przemieniają się w duszę, tylko my jesteśmy duszami, które się wcieliły w ciała ludzi. Tak naprawdę to my jesteśmy tymi potężnymi istotami, które po prostu zamieszkały sobie na krótki czas na tej planecie, ale tak naprawdę to my nie jesteśmy ludźmi. Tak naprawdę to my jesteśmy przepotężnymi istotami, którzy cały czas utożsamiają się ze swoimi myślami, ze swoimi ograniczeniami, podczas gdy nie mają żadnych ograniczeń. I wiem, jakkolwiek to chcesz widzieć, jakkolwiek chcesz to tłumaczyć, Boże, ja już w ogóle przestałam się próbować sprzeczać z kimkolwiek, kto chce mi udowodnić swoją małość. Słuchajcie, ja pracując w ten sposób, będąc w internecie od lat, ja przez cały czas, kiedy podkreślałam, jak potężną istotą jesteś, to ja cały czas dostawałam feedback pod tytułem: przestań wmawiać ludziom, że są bogami. Przestań wmawiać ludziom, że potrafią coś więcej. Dosłownie <laughs> moi hejterzy to głównie ci ludzie, oprócz ci, którzy mi cisną na wygląd oczywiście, to w głównej mierze moi hejterzy to ci, którzy mówią: popukaj się w głowę, nie możemy tyle robić. Nie jesteśmy tacy silni, nie jesteśmy tacy potężni, nie potrafimy tak wiele rzeczy. Rozumiesz to? Rozumiesz ty to? I teraz powiedz to osobie, wiesz, która na przykład zrobiła naprawdę rzeczy, które się nikomu nie śniły nawet. Wiesz, co chciałam powiedzieć? Które się fizjologom nie śniły, ale <laughs> sobie przypomniałam, że to Ferdek Kiepski mówił. <laughs> No. <laughs> Kurde, czasem jak ktoś zepsuje tekst, to możesz z tym zepsutym chodzić przez całe swoje życie. O, i właśnie na tym, o, i tak na tym polega właśnie nasz umysł, rozumiesz? Jak ktoś ci raz coś zepsuje, to możesz przez całe życie to powielać i cały czas to gadać. Więc teraz, co chciałam powiedzieć? Że właśnie ci ludzie to non-stop mi pokazywali właśnie, że... Aha, nie. Dobra, wiem, co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że powiedz to teraz tym osobom, które robią rzeczy będące out of w ogóle our mind, co nie? Takie, które po prostu są poza granicami jakiegoś ludzkiego pojęcia.
Są ludzie na tej planecie, którzy robią rzeczy, których nikt nigdy nawet nie zakładał jako możliwe do wykonania. I weźcie teraz powiedz temu człowiekowi, że on nie ma nadludzkich mocy i że tak naprawdę to nie ma nic wspólnego z Bogiem i on nie może robić jakichś cudownych rzeczy. Ty sam na siebie nakładasz te ograniczenia i ja to zrozumiałam w momencie, kiedy wyjechałam na retreat <clears throat> do Szwajcarii. To był Kung Fu Retreat. I trenowałam 7 godzin dziennie, podczas gdy wcześniej nigdy w życiu tyle nie trenowałam. Trenowałam maksymalnie 1,5-2 godziny dziennie. Ale 7 godzin dziennie i to jeszcze tak hardkorowe treningi, to ja nie sądziłam, że kiedykolwiek to przetrwam, ale pojechałam tam z tą świadomością, że to zrobię. Koniec, kropka. Nie było żadnego innego tematu. I co się tam wydarzyło? I tam właśnie zobaczyłam, w jaki sposób działa mój umysł. Że mój umysł będzie sobie biadolił do ostatniej godziny, a ja do ostatniej godziny mogę mu powiedzieć: słuchaj, mam cię w poważaniu, gościu, nie słucham ciebie. Możesz sobie tam gadać, ale to, co ty gadasz, to nie wpływa kompletnie na to, co ja zrobię i co ja zdecyduję. I właśnie przechodzę teraz do tego miejsca, w którym właśnie spotkasz się z tym swoim przełomem. Dlaczego? Dlatego, że przestaniesz utożsamiać się z tym, co słyszysz. Że przestaniesz utożsamiać się z tą postacią w twojej głowie, która ci non-stop powtarza, że nie da się, nie można, musisz to, musisz tamto. Możesz od tej chwili, bo tak jak powiedziałam, jednym z największych ograniczeń, jakie ty na siebie nakładasz, prócz swojego umysłu, to jest uzależnienie się od rezultatów. Czyli ty powiesz sobie dzisiaj: <clears throat> I'm powerful, jestem po prostu mocą, pięknem, Bogiem, wszystkim tylko co najpiękniejsze na tej planecie. I przez kilka dni będziesz to robić, a za kilka dni okaże się, że absolutnie świat ci tego nie potwierdza. Ty sobie tego nie potwierdzasz. Rezultaty tobie tego nie potwierdzają. I w ogóle wszystko jak krew w piach tylko dlatego, że świat mówi ci inaczej, niż ty w to wierzysz. I teraz wszystkie te osoby, które cokolwiek osiągnęły w życiu, osiągnęły dlatego, że nigdy w życiu nie posłuchały tego świata. Nigdy w życiu. Jest mnóstwo takich sytuacji, w których ktoś kiedyś osiągnął jakieś tam ograniczenie, czyli na przykład, nie wiem, rekord. W sensie, że tu jest jakby może nie ograniczenie, tylko tu jest już pułap, którego się nie da przekroczyć i zawsze znajdowała się kolejna osoba, która to potrafiła zrobić. Dlaczego? Dlatego, że nigdy w życiu nie uwierzyła w to, że to jest limit. <laughs> Że to jest informacja, że to jest po prostu, to są liczby, które ktoś kiedyś zapisał długopisem i koniec, kropka. I to jest tyle. To nie jest mowa o tym, ile ja potrafię, ile ja mogę. To jest informacja o tym, że tu ktoś kiedyś wziął długopisik, Ktoś coś zrobił, ten ktoś obliczył czas, zapisał, koniec, kropka. I dalej może ktoś zrobić więcej i bardziej, i mocniej. I to jest właśnie piękno tego świata, że w momencie, kiedy nie uwierzysz w żadne rezultaty w twoim życiu, tylko zaczniesz przejść, zaczniesz wiedzieć, że kurde, że ja po to żyję, ja po to żyję, po to, żeby po prostu stworzyć to swoje życie takim, jakim ja chcę, żeby było i równie dobrze możesz zrezygnować z tego i iść teraz po prostu sobie na etat, jeśli jesteś przedsiębiorcą, albo po prostu wrócić do tego miejsca, w którym nie chciałeś być i sobie żyć tak do końca życia, ale przestań narzekać na to, że coś nie wypala, nie dzieje się tak, jakbyś chciał, żeby się działo, albo przestań cisnąć z innymi ludźmi, którzy po prostu twierdzą, że są bogami i mogą wszystko, co tylko chcą i że to nie jest bluźnierstwo, tylko Bóg dosłownie o tym mówi i zresztą możesz sobie, jak chcesz, przeczytać Biblię o tym, że jesteśmy jednym z Bogiem i o tym, <laughs> że Bóg jest w nas i że tak naprawdę mamy te boskie moce do czynienia cudów. Zresztą też Jezus o tym mówił, o tym, że są ci, którzy będą większe cuda od Niego robili. To jest wszystko napisane i powiedziane, ale twój umysł, który nie zechce próbować przekroczyć tego miejsca, będzie ci wymyślał milion wymówek na to, w jaki sposób tego nie zrobić. Więc większość tych moich hejterskich komentarzy, które ja czytam, to dla mnie to są idealne przykłady na to, w jaki sposób człowiek sam siebie może ograniczyć i powiedzieć sobie, że czegoś nie może tylko po to, żeby tego nie zrobić. Więc ty możesz teraz to zrobić. Co możesz teraz zrobić? Co możesz teraz zrobić, żeby się zsynchronizować już tu i teraz, w tym momencie z tą rzeczywistością, z którą ty chcesz się zsynchronizować? Tu i teraz, w tym momencie zadaj sobie pytanie, jak ja tak naprawdę chcę widzieć swoje życie i czego potrzebuję do tego? I kiedy sobie odpowiesz, czego potrzebujesz do tego, już będziesz wiedzieć, że tego i tego, żeby mieć to i to, że tego i tego potrzebuję, to wyobraź sobie, że to już jest. Wyobraź sobie, że to się już wydarzyło. A jak już sobie wyobrazisz, że to się wydarzyło, to poczujesz takie cudowne ciepełko w ciele. To będzie takie cudowne uczucie, które ci będzie mówić, że twojemu układowi nerwowemu, o Jezu, jak jest przyjemnie, jak jest milutko, jak jest cudownie, jak jest cieplutko, nie musimy się bać. I ty masz się z tym uczuciem zaprzyjaźnić na tyle, żeby uruchamiać je każdorazowo w swoim doświadczeniu, w swoim życiu. Twoim zadaniem jest trzymać się tego uczucia do momentu, aż się to nie wydarzy. Dlaczego? Dlatego, że to uczucie, to właśnie uczucie, które poczujesz, to wszystko, co poczujesz, stworzy to wszystko. Sprawi, że pojawi się w Twoim życiu to, o czym marzysz. Dlaczego? Dlatego, że to uczucie jest wibracją. A częstotliwość, na której się to już znajduje, też jest wibracją. I ty, żeby dostroić się do tej częstotliwości, na której to się znajduje, musisz być w tej samej wibracji.
I właśnie tym uczuciem się tam znajdziesz. I Twoim zadaniem będzie po prostu nieustannie tworzyć w sobie to uczucie. I to nie mówię tutaj o czymś takim, że ty masz non-stop to czuć. Nie, absolutnie. Tylko że jeśli będą przychodzić wątpliwości, jeśli będzie przychodzić coś, co będzie chciało to obniżyć, to ty wtedy ze sobą rozmawiasz, spędzasz ze sobą czas, uwalniasz te emocje, dowiadujesz się, co się wydarzyło. I lecisz dalej. Wracasz do tego momentu tyle razy, ile możesz. Po prostu za każdym razem, kiedy czujesz smutek, ból, uwalniasz te emocje, pytasz się siebie, co się tutaj wydarzyło, bo lęk jest dla ciebie informacją. O tym powiedziałam Ci w Boskim Umyśle, więc jeśli chcesz, zapraszam Cię z całego serca do Boskiego Umysłu, bo w tym Boskim Umyśle nie tylko dowiesz się, co możesz zrobić ze swoim życiem właśnie w tym przypadku, ale przede wszystkim odsłonisz sobie to, co jest Twoim prawdziwym przeznaczeniem. Dlatego, że tam wyjaśniłam Ci, jaka jest różnica między darem a pasją i że bardzo często jest tak, że ludzie szukają pasji, przez to nie znajdują rzeczy, które chcą zrobić, a kiedy zorientują się, że to dar wszystko zmienia, to zaczynają widzieć, że przez ten czas sabotowali swoje działania, wmawiając sobie, że nie mają pasji, że nie wiedzą, co robić. Więc zapraszam Cię z całego serca do Boskiego Umysłu, bo to jest coś, co po prostu totalnie zmieni Twoje życie i przede wszystkim zdejmie termostat szczęścia, bo tak naprawdę za każdym razem, kiedy będziesz czuć się zbyt szczęśliwy, to twoje, z racji tego, że masz ustawiony ten termostat, to twoja rzeczywistość tak dalej będzie Cię spróbowała sprowadzić do zera. A tam właśnie ja po to stworzyłam ten boski umysł, żeby nigdy się to nie wydarzyło, żeby przesunąć te limity. Także limity to iluzja. Zapraszam Cię do tego masterclassa i wierzę w to, że w momencie, kiedy będziesz praktykować codziennie, to za sekundę pojawi się ta rzeczywistość, o której marzysz. Po prostu przestań uzależniać się od tego, co jest na zewnątrz. Przestań się uzależniać od tego, co cały czas stara się Tobie potwierdzić, że coś jest z Tobą nie tak. Wszystko z Tobą w porządku. I to pragnienie, które masz teraz w głowie, wsadził tam Bóg. Więc nie dzieje się to wszystko bez powodu. Zapraszam Cię z całego serca. W komentarzu przypiętym znajdziesz linka. Nie czekaj, już dzisiaj możesz zmienić swoje życie. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze i zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, bo już niedługo ogłoszę event. Spotkamy się na żywo, będziemy się mogli przytulić i spędzić cudownie ze sobą czas. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Mua, buziaki.